Siemanko, z tej strony Estebana, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. W dzisiejszym odcinku po raz kolejny do wygrania macie takiego skina. No a jeśli chcecie wygrać standardowo, łapa w górę, subik z dzwoneczkiem, komentarz oraz pamiętajcie o tym, żeby mieć mój kodzik promocyjny użyty. No bo widzę, że całkiem fajnie wpłacacie, za co Wam bardzo dziękuję, bo jest to dla mnie wsparcie, a jak będziecie tak wpłacać, to uwierzcie mi, że będą droższe konkursy e, dla Was. No a my w poprzednim odcinku mieliśmy pięćdziesiąt złotych, a dzisiaj mamy osiem koła, więc jest rozbieżność i dzisiaj będziemy sobie otwierać, widzowie, skrzynki. Skrzynki od ludzi. Skrzynki od ludzi od na przykład bierzemy sobie sto pięćdziesiąt złotych do dwieście na razie i będziemy sobie tak lecieć. Fajne jest to na G cztery, że mamy naprawdę tych skrzynek no milion. Naprawdę tych skrzynek jest milion. A W P Time czterdzieści pięć procent profit. Otwieramy pięć takich za osiemset sześćdziesiąt jeden złotych, więc grubo. No ale mamy dzisiaj duży budżet. No i lecą trzy Chromatic Aberrationy i jest profit. osiemdziesiąt pięć złotych, bo osiemdziesiąt pięć, ale lepsze to niż nic. Otwieramy kolejne i teraz lepsza jedna, ok. Znowu są trzy, jest naprawdę ok. Zostawiamy i lecimy na skrzyneczki kolejne. Wy pamiętajcie, widzowie, żeby zostawić łapkę w górę. Otwórzmy sobie teraz moją jakąś skrzyneczkę Esteban. E, niech będzie skrzyneczka Esteban, zajebisty, dziękuję stary, ty też. pięć takich skrzynek za czterysta jedenaście złotych. No i zobaczymy. Może koska. I mamy, mamy Good Knife'a Urban Masked, więc jest proficik na pewno, sto siedemdziesiąt dwa złote jak na razie. Skrzyneczki bardzo fajne porobiliście. No ale otwieramy dalej, otwieramy dalej. Ajajaj, no tutaj jest dużo, dużo słabiej. No ale otwórzmy jeszcze jedną. Może akurat Bloodsporcik albo Fuel Injector tym razem poleci. No niestety nie. Ale dam ostatnią szansę tej skrzynce. I zobaczmy, raz dała, dwa razy zabrała. No i trzeci raz też niestety zabrała, więc lecimy dalej, bierzemy sobie od trzystu złotych na przykład do... Mm, albo nie, po prostu weźmy sobie profit za tysiąc sto złotych. Tak po prostu otwieramy, lecimy dzisiaj naprawdę grubo i daj A W P Lightning Strike. Dziękuję, dziękuję i właśnie to są skrzynki ludzi, to są właśnie skrzynki ludzi. dwa tysiące złotych profitu na jednej skrzynce i z tej skrzynki wychodzimy. I z tej skrzynki wychodzimy, bo nie chcę stracić zbyt dużo, a my lecimy Matthew S za czterysta złotych skrzynka. No i to jest bardzo ryzykowna skrzynia, ale my chyba zaryzykujemy, jako że jesteśmy dwa koła na plus, to możemy je teraz w sumie stracić. Ryzykujmy, proszę. Jeden nóż i jestem spełniony. Hamuj. Jezus Maria, myślałem, że karambit Gamma Doppler. No i właśnie o tym mówiłem. Otwórzmy jeszcze trzy. Proszę, daj karambita. Nie ma, ale jest Good Knife. Okej, to nie jest źle, bo to będzie na zero. No właśnie, dobra, to jeszcze trzy. Daj karambita, proszę cię. Karambit. No niestety, no tutaj niestety bardzo dużo straciliśmy. Ajajaj, no właśnie to jest zachłanność, ale lecimy. Glock Fade, proszę, proszę, Glock Fade.
No jest za dwa trzysta i mamy bardzo dużą stratę w tym momencie. Odcinek trwa trzy minuty i dwadzieścia pięć sekund, więc na chwilę wracamy na skrzyneczki ze strony i speciality walimy do trzech koła. Walimy do trzech koła na szybkich spinach. Dawaj szybko tego skauta i wychodzimy. Albo do trzech koła, albo daję skauta. Okej, może być tysiąc złotych, no ale w sumie to odrobiliśmy to, co straciliśmy, jest skaucik i my wychodzimy. My wychodzimy, mamy siedem koła, czyli tak naprawdę odrobiliśmy. Mówię, to jest naprawdę, trzeba mieć farta, żeby ta skrzynka oddała. I otwórzmy coś grubego, otwórzmy coś grubego, widzowie, jak chcecie więcej takich, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. Patryk LOL. Ym, no, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, otwórzmy. Otwórzmy i daj Lightning Strike'a. Ja pierdzielę. No, nie tak to miało wyglądać, więc musimy zaryzykować e, jakąś skrzyneczkę, coś w tym stylu. I musimy, widzowie, zaryzykować. Strollowany. dziesięć procent szans na profit. Dajmy testowe najpierw i chyba ją zaryzykujemy w dzisiejszym odcinku. Testowe by pierwsze nie oddało, ok. Lecimy drugie testowe. Nie oddałoby. Trzecie też by nie oddało. Czwarte też by nie oddało. Piąte też by nie oddało. I lecimy szóste. tysiąc sześćset złotych, dziesięć procent szans. Proszę. No niestety, to chyba nie jest mój dzień. Jedno testowe, drugie. Tutaj każdy itemek, który dropnie, zwraca nam tak naprawdę odcinek. Patrzcie, ile testowych i ani razu nic nie dało. No musi mi w końcu dać, musi mi w końcu dać, proszę cię. Proszę cię, strollowany, daj mi tu coś mocnego. No to jest chyba jednak za mało. No cóż, widzowie, dzisiaj się chyba zerujemy, ale próbujemy. Ostatni raz, bez żadnego tutaj testowego. No niestety, to nie jest mój dzień. To nie jest mój dzień, sześćset złotych zostało. No to może Amadi Ferrari coś sypnie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę pod tym filmem. No i zobaczmy. Jest, jest bajonet Lore za dwa osiemset. I my z tego bajoneta Lore musimy zaryzykować. Musimy z tego bajoneta Lore zaryzykować. Na dziesięć tysięcy lecimy z tym. A W P Desert Hydra, prawa strona. Siedzi. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Miał być, widzowie, koniec, a mamy A W P Desert Hydrę za dziesięć sześćset. Dziękuję wam za oglądanie. No musicie za to zostawić łapkę w górę. No i co? Niri.